Pojedziemy w niedzielę.
Podejrzewam, jakiś ksiądz powie, że
Nie dzisiaj.
Tak, ale to nie ma Ale gdzie, w którym kościele? Nie wiem, właśnie ona mówi, że w katedrze jakiś. No to musi być w katolickiej.
Za ciemno i tak nic nie widać.
Oryginałem obrazu świętego Matki Boskiej Łaskawej składa śluby Jan Kazimierz. Wtedy była taka sytuacja właśnie historyczna, że mówi Szwedów, że król był przeszło rok. Tu była też mennica, tu był jego dwór. No tak naprawdę Lwów bardzo szczerze przyjmował króla polskiego i później nawet Lwów był zrównany w prawach z miastem, z Krakowem i z Wilnem. To było miasto królewskie. Obraz święty wykonany był we Lwowie w końcu wieku XVI, po śmierci takiej dziewczynki Katarzyny, wnuczki burmistrza Lwowa Szolc-Lobkowicza, i właśnie on wykonał ten obraz na deseczce. Najpierw był obraz świętej na ścianie apsy gdzieś zewnętrznej katedry. W ciągu tygodnia albo wieczorami wiernych w kaplicy niż w katedrze. No, ja podejrzewam, trochę przesadzili oczywiście, ale rzewnie, gdy była potrzeba pokrzepienia serc, to może by nie był ten fakt taki popularny, ale jednak właśnie w Sienkiewiczu, tak mówią literaci, zaistniał ten fakt bardziej popularny. Trudno znaleźć kogoś, kto o tym fakcie by nie słyszał. Chociaż dzieci w szkole, pamiętam dziecko moje w szkole, mając lat może tam, nie wiem, 9, 10, mówiła, ja myślałam, że to były śluby Jana Kazimierza, a nie on tam śluby miał Jana Kazimierza. Względu literacki, prawda, Wtedy czas taki bardziej folklorystyczny, wtedy pracował nad tym obrazem. No i to była przejście do zakrystii. Wtedy takich przysłania teraz 8, 8, 7 były budowane przez Sienkiewicza. To tak na przykład mówiłam do pierwszej toalety. Jeszcze na bogatsze, to była marmur i alabaster, wygląda bardzo pysznie, piękna Lwowa Polska. Jak we Lwowie był XVI, to V przyjeżdżali do Lwowa Dlaczego świata. Nawet drewniane, nawet kościelny, nawet balkony też na także no to domniemane jeszcze
Te włosy.
ale niestety był okres, kiedy Leongoty szala Lwowa. Dlatego tamte Leongoty, tamte Ostatnia historia zostanie podana, że we Lwowie były plany
Tak. Że
Biskup Czesław Mokrzycki, następca Mariana Jaworskiego. Ile lat to nikt nie powie. Chociaż może ktoś by wiedział, ale pewnie byłby Gilek. To od Lwów przejście na Ukrainie tak wolnym krokiem, dobra, 12 mniej więcej. Jeden polski do miliona. Czasem raz I my pójdziemy teraz na zewnątrz.
To zapraszam Państwa do kapliczki. Zachowało się właśnie XVII-wieczne. Został zachowany ołtarz, taki manierystyczny, kolumny którego zostały zachowane i pozłota, i są dekory właśnie płaskowyżi dekorowane polichromia oryginalną i pozłotą. Również widzimy po prawej ręce epitafium, nie jedno, tylko dwa epitafium. Pierwszy po prawej, takim nagrobnym właściwie portretem tego Zygmunta Breslera. Był to Pascha żydowska. Widzimy, w ofierze składają baranka. Nad nią centralnie jest modlitwa w Ogrójcu. Po prawej ręce omywanie nóg, a po lewej właśnie temat, który nawet później był takim tematem bardzo do dyskusji, bo kapliczka faktycznie była budowana trochę wcześniej, jeszcze w wieku XVII na początku, ale nie od razu była święcona, bo ponoć tu się dopatrzyło diabła w tej kapliczce. Zobaczcie, pod Judaszem, pod mężczyzną, który siedzi, w ogóle nie wiem. No słuchajcie, to dopiero ktoś z artystów wymyślił, jak to musi wyglądać kompozycja ostatniej wieczerzy. Każdy artysta ma swoje intencje. Centralnie dalej są jeszcze adoracja baranka i pewnie najciekawsza jest kopuła. Kopuła, w której są w trzech rzędach kasetony, były rzeźbione od razu w kształcie trapezy. To też trapez. Nie? Tak. Czyli nie prostokąt, tylko tak lekko od razu wykonany prostokąty, taki lekko ugięty, co daje nam iluzję przestrzeni albo perspektywy, której nie ma de facto, bo nie może być, gdyż kapliczka ma tylko wysokość 17 metrów, bo skąd tutaj perspektywa przy takiej jego syna. Zresztą rodzina była znana w wieku XVII-XVIII, jako i zakonnika dominikanina Michała Boima, również także burmistrza Wilna. Proszę Państwa, a przyjechali po prostu kupcy z Węgier za